Siema, z tej strony Foxiu, witam was w kolejnym odcinku na kanale fuci esports. Dzisiaj pokażę wam, tak jak tydzień temu, co się zmieniło w update'cie w tej grze komputerowej najlepszej na świecie. Zapraszam do oglądania. Dobra, najważniejszą zmianą w tym sezonie jest wprowadzenie Predatora do gry, który jest, jak wiadomo, na tajnej twierdzy i jego nowej mitycznej broni. Polecimy sobie teraz w tamto miejsce. Ja wam mniej więcej pokażę, jak wygląda ten boss i jak działa ta broń. O ile uda mi się ją dosyć szybko zebrać, bo trochę osób tu poleci na niego na pewno. I kolejna kwestia jest taka, że raczej jest to teraz tylko na casualach i raczej nie wejdzie ten boss nigdy na areny. W sensie nie będę sprawdzał, czy jest on na arenach, ale raczej go nie ma, bo ta broń po prostu jest zbyt OP, żeby na areny trafić. Teraz gdzie jest Predator? On może być też niewidzialny. On jest gdzieś na mnie. On jest tu! O kurde. KW. Aha, brawo. Super jesteś, Fox. Ma on sporo tego HP. Dzięki, śmieciu. Mniej więcej pokazałem wam już, jak on działa i to w sumie wszystko, więc teraz wystarczy mi tak naprawdę jego broń zdobyć. I nie muszę z nim walczyć, może tego zrobić ktoś za mnie. Co za przygłup. No nie wiem. Dobra, jeden pyknięty. Słychać Predatora, to dobrze. Tu się wszyscy zabili. Mogłem wziąć tego charge'a, bym dał za więcej niż 30 tego hita. Dobra, drugi pyknięty. O, jest frajer. Dobra, 230. Nie wiem, ile on ma HP w sumie. Nie trafiłem.
On ma dużo tego. Może wchodzić pod mapę. KGW. Oj, ryby łowić, to akurat... Śmieciu. Co za śmietnik? To jest jego. Co za chmury frajerskie. Ja no ja umieram. Dzięki, mordo. Dzięki, Ryju, naprawdę. O kurde. Jesteś bohaterem odcinka. No nie mogę. No. On miał Predatora. A nie, to Gold. A nie, Predator. O kurde. W sensie, oczywiście. Nie, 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 nie. Ile to się używa? Czekajcie, bo ja to muszę zobaczyć w ogóle, jak to działa. O kurde, no. Jaki to jest shit? Dobra, jak widzicie, pozwala nam to tylko znikać z powierzchni ziemi. Przejdźmy do drugiej zmiany, bo nie chce mi się już. Dobra, drugą zmianą na mapie, którą chciałem wam pokazać, bo w sumie zaszły chyba tylko dwie na mapie. No jest to, że w końcu naprawili piasek, który myślałem, że już w sumie tak naprawdę nie wróci. No ale wrócił, jest z nami. Zaraz sobie wylądujemy i zobaczycie, że rzeczywiście działa.
No i piasek działa. Można sobie śmigać. Dobra, moi drodzy, następną wiadomością bardziej niż zmianą jest to, że mamy nowy turniej, który będzie dziś za 5 godzin, jak to nagrywam, i jutro. Będziecie mogli wygrać te skiny. Jest tam trochę więcej tych nagród niż same skiny chyba. Ostatnią zmianą jest to, że w karnecie bojowym możecie już zobaczyć sobie Predatora, jak wygląda, jego plecak i jego kill-off. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.